Jestem w Bielsku i wyszedłem na prostą. Czerwonym szlakiem idziemy na Magurkę Wilkowicką. Może Beskid mały, ale szlaki strome. W tym miejscu odbijamy na Łysą Górę. Naparstnice rosną na szlaku. A tu taki kopiec wielki mrówek. A tu robota w re. Łysa Góra, sześćset pięćdziesiąt trzy metry. Tu odbywają się zloty czarownic. A tu taki widok na Skrzyczne. Chwila odpoczynku. Łopanie, jakie łopiany. Przyjemnie się tu idzie. Doszedłem do połączenia szlaków i od razu zrobiło się więcej turystów na szlaku. Schronisko na Magurce Wilkowickiej. Z Magurki Wilkowickiej idziemy na Czupel niebieskim szlakiem. Taka instalacja na szlaku. Jest Czupel, dziewięćset trzydzieści trzy metry. Korona Beskidu Małego zaliczona. I schodzimy niebieskim szlakiem do Łodygowic. A tu widać górę Żar i zbiornik. Skręcamy na czerwony szlak. Tu niezła stromizna w dół. Kamienna droga przez mękę. Taka przyjemna polanka ze strumyczkiem. Zrobił się taki bruk. Trasa obchodząca strumyczek jest bardzo groźna. <laughs> Diabelski kamień na przysłopie. Teraz się takim jarem idzie. Kamieniołom Łodygowice, roboty strzałowe, zakaz wstępu. I schodzimy do Łodygowic na busa albo pociąg do Bielska. I jesteśmy na dworcu w Łodygowicach. Szczegóły trasy w opisie filmu.